Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, moi drodzy. Poza odcinkiem udało mi się zdobyć to dwadzieścia obsydianu. Słuchajcie, mamy flint i mamy żelazo i dzisiaj idziemy do netheru. Tak, dzisiaj się wybierzemy do netheru, już od dawna wyczekiwany moment. Musimy tylko sobie znaleźć miejsce i ja myślę, że to będzie. Oj, to jest idealne miejsce na portal. To jest idealne miejsce na portal. Ewentualnie jeszcze tutaj. W ogóle ja tak dawno nie budowałem portalu, więc nie, jeżeli źle coś zrobię, to naprawdę... Poczekajcie. Pyk, pyk. Ej, dobrze robię? Ej, bo jak ja coś zniszczę, to będę musiał... Ej, a czy to jest... Ohoho, mamy, patrzcie. Udało nam się portal zrobić, ale nie idę, bo jeszcze chciałbym się przespać. Bo zaraz będzie noc, ale zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, my tu czekamy na noc. Zostawcie tak, dobra, siedem łapek w górę, tak jak ostatnio, ok? I, i będzie fajnie po prostu. Właśnie. Yy, no, i co? I śpimy, dobra. Mm. Dobra. To się idziemy do netheru, chyba mamy... Może odłożę, bo jakby się... Dobra, w sumie i tak mam keep inventory, więc co teraz? Dobra, idziemy do netheru. Tylko please nie przy lawie. A ja muszę uważać. Mamy super miejsce. Szczerze, wiecie... O kurczę, w jakim ja miejscu się... Water. Ej, to jest fart po prostu. Ej, to może pod... Nie wiem, czy chcę podbijać w sumie. To dzisiaj. Może sobie trochę kwarcu zbiorę, a czemu nie? A czemu nie? Czemu trochę kwarcu sobie nie zebrać? Przyda mi się, mega mi się kwarc przyda.
Okej. Okay. Może sobie zobaczymy, jak to wygląda. Czekajcie, myślałem, że ja pochodni nie mam. W sumie nie wiedziałem o tym. O. Ej, ja sobie to zabiorę. Ej, to mi się przyda. Farmę z tego zrobię sobie w mojej... Na mojej... Czekaj, no właśnie, tym szybciej zniszczę, to po co ja niszczę tamtym? E, no dobra, jeszcze tylko z tej strony. Właśnie, i to sobie zniszczę w sumie. No dobra. O, o, mam więcej obsa. Też się obsydian przyda. Skrzyneczkę zabieram. O, kolejna skrzyneczka. Nie wiem, jakby gdzieś... To fajny tytuł dzisiaj dam filmu na pewno. O, muchomorki też mogę sobie chę z chęcią wziąć. Tak jakbyśmy blazy już gdzieś. Wiecie, czy to jest Magma Cube? Się boję, że kurczę, coś mnie zaatakuje. Wiecie, co się stanie. Ale dobra. Aha, ja tu byłem. Dobra, to wiecie co, ja wy... W sumie nie mam jeszcze tyle odcinka, że możemy tu sobie trochę rzeczy... Czekajcie, może trochę tego też sobie zbiorę. No przecież. Będę zbierać kwarc i będę to zbierać. No przecież netherrack też mi się przyda. Jak najbardziej. Najbardziej mi się to może przydać. Pyk. O kurczę. Dobra. Dobra. Nether kwarc. Wiecie, bo ja, bo ja nie wiem, czy ja się nie zgubiłem. Przypadkiem. Ty, nie gadajcie. Przecież tu był gdzieś mój portal. Ty, wejdę sobie może. Poczekajcie. Musimy się cofnąć. Nie, chyba z drugiej strony jest nasz. Poczekajcie, ja muszę się dostać na drugą stronę w ogóle. Dobra, blikami się może podbuduję.
No tu jest mój portal, no oczywiście. Co, wrócę sobie na razie. Tylko żeby kurczę żaden gaz mi nie strzelił w portal. Nie będzie za... No ale generalnie... Kurczę, trwa tylko sześć minut odcinek, a my jeszcze... Zaraz coś wymyślę, co w sumie może by było... Ej, może kwarcem byśmy to zamienili później sobie. Ej, to jest dobre łom, mam nawet gold sword. Czekaj, a to zadaje ile? sześć, no to cztery. I patrzcie, to się szyb-, szybciej niszczy w ogóle, więc... Może jest, pewnie jest lepsze od drewnianego i może nawet od kamiennego. Czekajcie, sp-, sprawdzę to w sumie. Czekajcie, może te drzewa sobie też zbiorę. Dobra. To lecę. Czekajcie, wejdę sobie jedno wyżej. O, dobrze. O, mogę sobie kolejne tu postawić drzewko. dziewiętnaście mamy tego. No dobrze. Jeszcze pójdę na chwilę do netheru, ale tak na chwilę, nie na dwie trzy minutki. Sobie jeszcze trochę kwarcu pozbieram i netherracku. O, netherrack. Nie ma, ale nie, nie ma takiego kwarcu. Czekajcie, postawię pochodnie normalnie. To jest takie piekło, no w sumie to jest piekło. Nether to jest samo piekło. Dobra, poczekaj, w sumie mam plan i nie wiem, czy, to, czy by ten magazyn, z-, napiszcie w komentarzach, czy lepiej by było magazyn na przykład zamienić na właśnie coś takiego, na bloki. Ej, ty, może bym już to zaczął. Ty, dobra, nie zacznę tego robić, ale czekajcie, gdzie mam, gdzie mam kwarc? Ej, gdzie mój kwarc? Jest tu, dobra, Jezu, się tak wystraszyłem, że... No mamy osiem, tylko osiem, czajcie to? Tylko osiem tych bloków. No i czy ten właśnie magazyn by zamienić na takie bloki z kwarcu? Przedłużam ten odcinek specjalnie, ale wiecie. I, ach, o, ja mam plan, co jeszcze zrobić. Czekajcie, bo to jest też dosyć ważne, o czym zapomniałem dosyć.
Ym, żeby zrobić, no ja tu akurat nie wiem, nie mam bladego pojęcia, czy mi to starczy. O! To jest dobre. Patrzcie. Coś takiego. I wchodzimy, co nie? Jeszcze jedna. Jeszcze jedna by się nam przydała. Czekajcie, dobra. No i starczy nam. No i git. Robię sobie coś takiego, sobie jeszcze trochę na, na zaś patyków zrobię. E, czekajcie, nie tu. Tu mo y, może zostać, ale nikt się tu przecież nie przedostanie. No patrzcie. Jak... A to trzeba dwa wtedy otworzyć właśnie. No ale czekajcie.